Obywatele i obywatelki łaciate, nadejszły, to nie te czasy, nadeszły ciężkie czasy dla waszej branży. Ktoś nabija was w butelkę oraz waszych właścicieli. Dlatego w gospodarce weźmiemy i pochylimy się nad tą sprawą. Dlaczego mleko jest tak tanie, a jednak tak drogie? Obywatele i obywatelki łaciate, jesteśmy z wami.
Zabiegły Mirosław. Jestem rolnikiem z gminy Główczyce. Prowadzę gospodarstwo 180 hektarów o profilu mlecznym.
Widać dużo krówek, ile ich macie łącznie?
190 sztuk. Krówek 190 sztuk i z tego jest około 150 jałówek i 20 opasów, czyli buchajki. 80% na razie rasy to jest holsztyno-fryzyjska, ale już pomału zaczynamy krzyżować simentalem mlecznym tak zwanym. Ze względu na to, to już jest pierwsza krzyżówka z naszego chowu, to po simentalu mlecznym, a już ta krówka da następne pokolenie, nie? To już będzie czerwono-białe, bo na razie w pierwszym pokoleniu rodzą się z białymi głowami krowy. Dlaczego chcemy dążyć do simentala mlecznego? Bo to jest rasa ogólnoużytkowa. Za krowę rzeźną, holsztyno-fryzyjską nic nie dostaniemy, wręcz musimy ją utylizować, bo nikt nie chce tego kupić, bo to jest chude, wiadomo, to jest krowa, która produkuje mleko. A simentale są ogólnoużytkowe. Produkuje mleko i jeszcze można uzyskać wyższą cenę za mięso za tą krowę, bo naprawdę są i dużo lepsza zdrowotność, nie? Krów, bardzo dużo lepsza. Odporniejsze są na nogi, nie ma praktycznie, do zera się schodzi z zaleganiami poporodowymi i tak dalej. Bardzo wygodna, jak to się mówi, rasa, nie? Bardzo wygodna rasa i trzeba dążyć do takiej rasy, która będzie nam ulepszała, no i dużo zdrowsze mleko. Lepsze parametry tłuszczu, lepsze parametry białka. Nie ma problemów z somatyką żadnych praktycznie.
Produkujemy jakieś w granicach 1 300 000 litrów mleka rocznie, w klasie ekstra oczywiście. Do tego uprawiamy w granicach 30-40 hektarów rzepaku, przemiennie odnośnie latami, raz rzepak, raz pszenica. Właśnie dlatego profil mleczny szczególnie, bo mamy sporo słabych gruntów, piąta klasa. Na tych gruntach to jedynie kukurydza, trawy o niedużym zapotrzebowaniu na wodę.
Wstajecie o 6 rano, co się dzieje?
Pijemy kawę, wypychamy obornik, podścielamy, doimy krowy. Wydoimy krowy, jest godzina 8, po 8 jemy śniadanie, szykujemy sprzęt, albo jedziemy trawy kosić, albo jedziemy zboże kosić, w zależności od pory roku. I tak jest. Dojenie jest dojone dojarką przewodową. Odbywa się praktycznie w 100% sterylne, bo od strzyku do chłodni nie ma styczności z powietrzem, można powiedzieć. Wpadając do schładzalnika, ono w ciągu jest kilku minut schłodzone i to tak się odbywa. Chcieliśmy wybudować halę udojową, ale czy to nam pomoże? To nie wiem. Znaczy się pomoże. No pomóc by nam to bardzo pomogło, bo by nam usprawniło dój dużo szybciej, ale czy my na to będziemy mieli fundusze?
Nazywam się Marcin Zabiegły, prowadzę gospodarstwo w miejscowości Gostkowo. Razem z bratem działamy, można powiedzieć, na dwóch gospodarstwach. Ja mam swoje, brat ma swoje i przede wszystkim produkcja bydła mlecznego. Ogólnie kosimy trawę na karmienie ranne, które będzie dzisiaj skoszone, zgrabione. W dniu jutrzejszym z samego rana, tak w granicach godziny 5:30 będzie zebrane, przywiezione na gospodarstwo. Tam będzie po prostu zmieszane razem z sianokiszonką, kukurydzą, paszami typu premiksy, witaminy i śruta swoja.
Ile ton tego dziennie trzeba?
Na jedną oborę idą dwa wozy, tak, dwa wozy, czternastki. I na drugą oborę też robię czternastkę. Z drugiej obory krowy wychodzą na pastwiska, są karmione też trawą, ale dodatkowo jeszcze dostają na noc, żeby nie były głodne, żeby nie miały tych braków witamin, tych potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania. To jest główna zasada przy produkcji bydła mlecznego. No wiadomo, jak to jest takie powiedzenie, krowa pyskiem się doi. Jak krowa dostanie jeść, to krowa będzie oddawała to mleko, będzie po prostu odwdzięczała się tym, za co ona dostanie to jedzenie. Nie jest to łatwe zadanie. Niektórym się wydaje, że produkcja bydła mlecznego to jest o tak, że można sobie pstryknąć palcem, o, już jest. To nie jest tak do końca, bo jak to trzeba, pierwsze co, żeby to było dobrze, to musi być odchowane dobrze ciele. Jeśli będzie dobrze ciele odchowane, dobrze odkarmione, dobrze wyżywione, odpojone mlekiem matki, no to będzie wtedy z tego dobry materiał. Jeśli to będzie takie zaniedbane, takie ano dzisiaj troszkę tam mniej mleka zrobiłem, to tam później najwyżej się da, to tak nie może być.
A tutaj przed nami właśnie takie białe tunele. Co to jest?
Tak, to jest ta sianokiszonka, o której mówiliśmy. Pierwszy tunel był dzisiaj zrobiony, drugi tunel był dzisiaj zrobiony. No staramy się robić, no tak jak mówiłem, dobrze. No i żeby to się nie psuło, bo najważniejszą zasadą jest to owinięcie tego, no i zabezpieczenie ewentualnie przed ptakami, przed jakimiś tam szkodnikami. Te kulki takie pojedyncze, co właśnie tutaj mówimy o nich, to one są owijane na takiej małej owijarce pojedynczej. No taka owijarka pochłania więcej czasu, większe koszty są owinięcia tych balotów. No i wiadomo, no teraz jaką cenę mleka mamy, jaką produkcję, jak to się wszystko opłaca, no to wszystko wiąże się z kosztami. Dlatego Dopatrzyliśmy się ogólnie, że można zamówić taką maszynę, można kupić. No i zdecydowaliśmy się na kupno takiej maszyny. Fakt, czekaliśmy rok czasu, zanim ta maszyna do nas przyjechała. No ale opłacało się, koszty ogólnie wyprodukowania balotów sianokiszonki jest dużo tańszy i bardziej taki ekonomiczniejszy. No i druga sprawa, co się z tym wiąże, czas owijania. Dziennie tutaj przy dobrej obsadzie typu kierowca, ciągnik, prasa, kierowca ładowarka na polu, kierowca transport i druga ładowarka przy owijarce, no to dziennie tak na spokojnie w 6 godzinach to można te 300 kulek owinąć. W początku jak zaczęliśmy gospodarować, to wszędzie, gdzie nie pukało się do jakichś drzwi w agencji czy w jakiejś państwowej tam instytucji, to mówili: chłopaki, rozwijajcie się, jesteście młodzi, macie możliwości, rozwijajcie się. No i się rozwijaliśmy, wszystko zaczęliśmy robić tak jak to się mówi, jak chcieliśmy, dążyliśmy do nowszego sprzętu, inwestowaliśmy, rozwijaliśmy całe gospodarstwo, no, bydło się zakupywało, swoje się zostawiało. No i teraz jesteśmy jeszcze bardziej uziemieni przez to, że na przykład te kwoty mleczne to nas, jak to się mówi, hamuje po pierwsze, no a po drugie ta cena mleka trochę jest taka niestabilna.
Jeszcze nasz dziadek produkował mleko, choć niewiele, ale produkował. Był wozakiem do zlewni, które odbierał mleko od okolicznych rolników. No i zawoził to mleko tam. Później moi rodzice też mieli niewielką produkcję mleczną. No i tak później ja i tak teraz z bratem razem i tak ciągniemy. I miało być na początku 100, no zrobiło się ile się zrobiło. Za to jesteśmy w ten sposób też ukarani. Jak coś się lubi robić, to się to robi dobrze, a jak się to robi dobrze, to przynosi owoce. No i z tego właśnie zostało prawie stado 190 sztuk krów dojnych jest. Wyprodukowaliśmy ponad 500 000 litrów za dużo, za to zostaliśmy ukarani. Teraz to się za nami ciągnie cały czas. Musimy tą karę płacić. Niby rozłożono nam na 3 lata, ale rozłożono ją na 3 lata nam przy cenie złoty 40, a dzisiaj mamy 80 groszy.
A co to za kara? Może pan powiedzieć, bo właśnie...
To jest kara za nadprodukcję limitu. Mieliśmy limit, powiedzmy, w naszym przypadku było 500 tysięcy limitu, a żeśmy wyprodukowali 1 000 000 litrów. I za to musimy teraz zapłacić.
W sumie karę płaciliśmy co roku. Tylko że tą karę co roku, co żeśmy płacili, to ona była praktycznie minimalna do tej, co teraz jest. Maksymalnie było 4, 5, 6 groszy, ale nie 90 groszy. Ponad 90 groszy. Nie wiem, czy to jest bonus za to, że już się skończył okres kwotowania. Ja tego nie mogę zrozumieć, że nagle tyle w Polsce od razu się zrobiło mleka w jeden rok.
I to widać, że w przyszłości coś się zmieni, właśnie ta cena, bo ona cały czas ta cena też spada.
Na dzień dzisiejszy nic się nie zmieni. Na dzień dzisiejszy się może zmienić, to nie tylko u nas, ale i w całej Polsce, że dobrych gospodarstw to nie będzie. Bo dobre gospodarstwa, które naprawdę dobrze produkują mleko, to są gospodarstwa te, które mają do zapłacenia kar. Pozostałe gospodarstwa produkowały, nie mając możliwości rozwinięcia się, bo nie miały budynków. I to są osoby starsze, które produkowali, już w niedługim czasie będą przechodzili na emerytury i oni się nie chcieli rozwijać, a my się rozwijaliśmy. Chcieliśmy skorzystać z sapardu, nie mogliśmy, bo byliśmy, jak to się mówi, za biedni. Chcieliśmy skorzystać na dofinansowanie bydła mlecznego, za mało litrów oddawaliśmy. Teraz nabór ostatni, co jest, złożyliśmy, to jesteśmy za bogaci. To niech ktoś mi wytłumaczy, kiedy ja dostanę to dofinansowanie. Ja tego nie mogę zrozumieć, panie redaktorze, jakby pan dzisiaj z nami pracuje ponad godziny, a na drugi dzień pana szef za to ukarze. Rząd niby coś robi, ale co do czego to praktycznie nic nie robi. Rozłożenie na 3 raty, no dobrze, no to fajnie jest, okej, rozłożyli na 3 raty. Ale co dalej? My już mamy połowę za mleko, co było przy rozłożeniu na raty. Zaraz będzie połowa. Jeszcze niech 10 groszy spadnie, to będzie połowa. No to na dobrą sprawę powinniśmy mieć rozłożone to na jeszcze minimum 5 lat. Na jeszcze minimum 5 lat, żebyśmy mogli to spokojnie zapłacić. Bo ja nie mówię, że ja nie chcę zapłacić tej kary. Ja zapłacę ją co do złotówki, ale dajcie mi ją godnie zapłacić. I także walczymy i będziemy walczyli do ostatnich tchów, jak się mówi.
Żeby jednak to, co się wypracowało przez te lata, no nie poszło na marne.
Żeby to dalej utrzymać, tak, żeby to dalej utrzymać i nie wiem, czy moje dzieci będą pracowały, czy dzieci brata.
Górnicy coś wywalczą, coś dostaną. Inni coś wywalczą, coś dostaną. A my nic. My zawsze jesteśmy tą szarą myszką, nie? Na końcu. Zawsze jesteśmy na końcu. Dopłaty dostajemy w tym roku, jak dostajemy. Zresztą to chyba każdy w Polsce wie. Jest to niby wina systemu. No ale jak się w pracy komputer zepsuje, to informatyk go naprawi w 10-15 minut, nie? A ta naprawa systemu trwa już ileś miesięcy i nie mogą dojść. No nie wiem, jak to będzie dalej. Ale na razie jakoś sobie radę dajemy z całym tym bałaganem.
Ci, którzy dotrwali do samego końca tego filmu, mam wspaniałą wiadomość. To nie koniec tematyki o krowach. Dla tych, którzy są bardzo niecierpliwi, powiem tylko jedno hasło. A więc limozę! Niedługo.